Witam alkofanów. Dzisiaj będzie szybko, bo nie planowałem recenzji noteckiego bursztynowego. Tak se przechodzę przez sklep, patrzę bursztynowe, mówię, wezmę, bo tu jest, a przy okazji pochwalę się opalenizną, nie? Było się w Zgierzu. Bursztynowe, słodycz i goryczka. I ta słodycz mnie zafascynowała. Mówię, małe piwo, zobaczymy. Polish Craft Beer, więc polskie kraftowe. Tak, w składnikach mamy wodę, słód, aż trzy rodzaje słodów. Dalej mamy cukier, chmiel. Może znawcy coś tam skojarzą. Mamy chmiel Marynka Lubelski Magnum Sybilla. Drożdże i barwnik karmel. Alkohol 5,6. Produkt polski. Mamy jakieś info. A jest. Browar Czarnków. Czy ja coś z Czarnkowa piłem? Nie pamiętam. Zobaczymy, jak smakuje noteckie bursztynowe piwo rżnięte. Słodycz i goryczka. W sumie piwo rżnięte to jest taka subtelna aluzja, jak spędza się wieczór we dwoje i ma się ochota, nie wie, jak się poprosić, nie? Bardzo subtelne, bo to druga strona musi wpaść. Nie, lepiej, żeby nikt nie wpadał, nie wiecie to. Lepiej, żeby nikt nie wpadał. Dopiero przyniosłem, więc się pieni. Czy będzie bardziej goryczka? Piwo ciemne, pasteryzowane. No nie wiem, nie wiem. Nie pamiętam ceny. Nie, to nie jest ten paragon. No dobra, no moje zdrowie, no bo czyje, nie? Czy tak mi się wydaje, że piwa jasne, jak są kiepskie, to po prostu są kiepskie, smakują jak produkt, powiedzmy, metabolizmu. A piwa ciemne mają coś takiego, no coś takiego ciemne ma po prostu w sobie, nie? Natomiast czy czuć słodycz? Nie. Goryczkę lekką. Ale wiem, co zrobić, żeby tu była słodycz, bo kupiłem sobie tarą i będzie słodycz, bo samo w sobie, czy nie mówię, że jest złe, ale nie o taką słodycz nic nie robiłem.